Ten materiał to będzie treściwe omówienie Honkai Star Raila, taka mini recenzja. E, wiesz co, zrobię to w trzech punktach. Co, jak i dlaczego. Co to za gra, jak odbywa się rozgrywka i dlaczego warto się z tym tytułem zapoznać, zainteresować.
Ah, it's Big Sister and Miss Pelageya Sergeyevna. You remember my full name? This kid is really something.
Pierwszy podpunkt jest teoretyczny. I tutaj omawiamy bebechy gry, schemat tworzenia jej. No, to jest tytuł gacha, nie pay to win, gacha, czyli taki free to play slash premium. Ona jest turn-based R P G-iem, coś w stylu Persony i nie ma pełnego otwartego świata, nie da się tym pociągiem kosmicznym latać po całej mapie, ale ma półotwarty. Jej filary to postacie i to też ona jest, postacie są związane z głównym wątkiem, czyli płatnością. Oprócz tego filarami jest fabuła i rozgrywka. Rozgrywka Honkaiu jest bardzo szybka, krótka, przeważnie krótka. Nawet można auto, tryb automatycznej walki włączać, żeby pominąć nudny wątek grindowania. Chociaż do fabuły podchodziłem sceptycznie, nim zacząłem grać, to jednak powiem, że to jest jedna z lepszych stron tego tytułu. Napisałem, że postacie są płatne. Nie jest to do końca prawda. Nie są płatne, je się losuje i po prostu kupuje się losy, żeby móc wylosować. Ale też tylko część postaci, o tym powiem więcej później. Co jeszcze powinno Cię interesować, to że to jest tytuł multi, cross-platformowy, że śmiało grać i na P S-ie, i na komputerze, i na mobilce tego samego save'a. Honkai Star Rail nie wymaga płatności od gracza, nie ma tutaj ani opcji abonamentowej jakiejkolwiek, nie ma fabuła loka, fabular loka, że jak osiągniesz level dwudziesty konta, to musisz zacząć płacić albo coś wpłacić, żeby odblokować wątek fabularny. Nie. Fabuła nie jest zablokowana paywallem. Jedynie postacie, jeżeli masz jakąś konkretną postać, którą byś chciał, to jest, są one obarczone loterią tak zwaną, do której losy możesz sobie dokupić. I z uwagi na to w zasadzie nie ma co liczyć na to, że pierwszego dnia się wejdzie i się przejdzie całą fabułę. Nie, żeby zarobić na to expo konta, o którym zaraz powiemy, to trzeba kilka dni przynajmniej pograć. Choćby po pięć minut dziennie. W ten sposób można powiedzieć, że to jest po części gra habitualna. Jest się wysoko nagradzanym za to, że się raz dziennie, raz na jakiś czas wbije do niej, coś pogrinduje, coś pofarmi, zbierze takie expo główne, fabularne. Do tego dochodzą takie czasowe eventy, w których występują przedmioty, materiały, które nie są normalnie grindowalne codziennie, więc dodatkowa zachęta, mobilizacja do engagementu. No i występują darmowe losy, niekiedy darmowe postacie.
It is time to put an end to this.
A teraz motyw rozgrywki. Pierwszy taki tryb to jest taki tryb er pe gie-owy, w którym biegamy sobie po świecie, możemy napotkać jakieś N P C-ty, pogadać z nimi, wziąć misję od nich, ale są też przeciwnicy i tutaj mamy jednego przeciwnika, jep, zaatakowałem go i wchodzimy w tryb bitwy. On też nas może zaatakować i mieć premię w postaci zasadzki. Każda postać posiada zwykły atak, skill oraz ultimate attack. Na całą drużynę przypada do pięciu punktów akcji, którą potem poszczególne postacie, z których korzystają z tych punktów akcji, jeżeli chcą użyć skille. Skills używają punkty akcji, natomiast basic ataki, zwykłe ataki je generują. I tak trzeba uważać właśnie, jak się zużywa skille, żeby się nie wywalić z tych wszystkich action pointów, na przykład w momencie, w którym przydałby nam się heal. Ultimate Ability natomiast trochę inny sposób się generuje. Jeżeli cię biją przeciwnicy po ryju, jeżeli używasz zwykłych ataków czy tych swoich skilli, generujesz pewną ilość energii, która zapewnia, zapełnia ten, ten kółko koło postaci. Jeżeli te kółko się zapełni, to możesz i to poza turą, poza turą swojej postaci użyć ten super bankai mega skill, który na pewno rozwali wszystkich przeciwników. Inną rzeczą są słabości przeciwników. Słabości są widoczne tuż nad paskiem życia i tarczy przeciwnika. A właśnie, jeżeli chodzi o tarczę, to jest ten biały pasek. Po wyczerpaniu tej tarczy, i to jest też jedna z mechanik gry kluczowych, przeciwnik jest spowalniany, jego tura jest spowalniana i jest troszkę bardziej podatny na obrażenia.
W takich szczególnych przypadkach jak boss fighty, przeciwnicy ładują jakiś specjalny skill, który uderzy nas na przykład za dwie tury. To właśnie jeżeli w ciągu tego czasu rozwalimy mu tarczę, to przerywamy automatycznie wal-, walnięcie tego skilla. Czyli pokrótce, w rozgrywce dziabiemy basic atakami, rąbiemy skillami i walimy wielkiego nuka w postaci ultimate'a, Bankaja, od cały miód rozgrywki.
まだ意識がある。お姉さん、気をつけてください。
Odnośnie tego trybu R P G, czyli poza rozgrywką. Tutaj się łatwo pogubić, bo jest naprawdę dużo rzeczy, które możemy polewelować. Jeden streamer Tekton nawet raz powiedział, kiedy robił konto free to play na Genshin Impactie, że był sparaliżowany. Nie wiedział, w co zainwestować ze względu na to, że tyle, tyle miał opcji. Tutaj podobnie gra bierze dużo mechanik tego progresu. To jest na cały ten strach też recepta, po prostu dobre zaplanowanie rozwoju tego konta. Expić możemy przynajmniej pięć różnych kategorii w naszym koncie. Po pierwsze możemy expić poziom konta, no i od tego powinniśmy zacząć. Po drugie możemy expić i levelować postacie. Możemy zwiększać poziom naszych broni, light conów. Możemy zwiększyć poziom naszych trace'ów, czyli takich technik, skilli. I możemy zwiększać poziom artefaktów, które nosimy, a nosimy ich pięć. Plus dwa takie mini artefakty. Ale w pierwszej kolejności, w pierwszej kolejności skupiamy się na poziomie konta, bo od tego zależy, jak możemy ruszyć z pozostałymi statystykami. Poziom konta nie wpływa bezpośrednio na nasz damage, natomiast wpływa na to, jak możemy szybko poruszać się do przodu w wątku fabularnym. Więc tutaj historia się kłania. I jak szybko możemy odblokowywać poziom świata. Tutaj to jest equilibrium, poziom równowagi, coś takiego. I zwiększenie go na mniej więcej co dziesięć leveli, tam dwudziesty, trzydziesty, czterdziesty poziom konta wpływa na to, że postacie przeciwników są trudniejsze, ale większy, lepszy, bardziej wartościowszy loot wypada. Ten loot oczywiście służy nam do levelowania różnych rzeczy, ale przede wszystkim to odblokowuje nam tak zwane asenty, podniesianie takich limitów. Limitów na postacie, limity na pozostałe rzeczy. Ale skupmy się może na tych postaciach, bo to jest dru-, druga istotna rzecz. Poziom, na, poziom naszych postaci zasadniczo wpływa na output naszego damage'u. Dobrze mieć przynajmniej cztery postacie mniej więcej na równym poziomie. Oczywiście main D P S może mieć nieco wyższy od pozostałych postaci, albo najbardziej wartościowa nasza postać, w zależności od, od, od tego, jaką strategię przyjmujemy w walce.
Natomiast jeżeli chodzi o tą bazową, bazowy przelicznik damage'u, to właśnie poziom postaci jest istotny i zaraz za tym dochodzi poziom broni. Tu się nazywają bronie light cone, to są takie jakby karty, stożki. I one też mają, czy odciskają wpływ na te przeliczniki później damage'owe, które mamy z, z innych rzeczy. I ty, tymi innymi rzeczami, między, między innymi no, są te poziomy trace'ów wewnątrz gry, czyli takie poziomy z naszych skilli, takie dodatkowe cechy poszczególnej postaci. Raz wyekspiony trace pozostaje na naszej postaci na zawsze. Nie można go ściągać tak jak lightconów czy reliktów. A relikty to ostatnia rzecz, ale to już jest kwestia endgame'owa. Jeżeli na początku koniecznie chce się coś jednak expić z tych reliktów, no to polecam rękawice.
Pawn of destruction. Tell the Legion that the vengeance of the hunt will fall upon them.
Część materiałów, która, którą wykorzystujemy do levelowania różnych rzeczy, występuje normalnie w świecie poprzez loot wpadający ze stworków. Natomiast inna część materiałów wymaga poświęcenia tak zwanych punktów staminy, które się odnawiają raz na kilka minut. Więc optymalnie, żeby rozwijać postać, trzeba dobrze to zaplanować, co w pierwszej kolejności grindujemy. Przy grindzie możemy wykorzystać postacie naszych znajomych na friendliście. To jest w zasadzie jedyna interakcja z innymi graczami. Jeżeli chodzi o fabułę, mamy main questy, side questy, story questy, event questy, limito-, przez limitowany czas dostępne event questy. Mamy kilka lokalizacji, do których mamy w miarę swobodny dostęp. W miarę swobodny, dlatego że nie ma klawisza skoku, nie da się skakać, no i są przeciwnicy, którzy nam zagradzają drogę gdzieniegdzie. Oprócz tego są takie minigej-, minigierki, minigamy, puzzle, zagadki. Są w endgame'ie takie już challenge areny, Fun Fragmented Realm i Simu-, Simulated Universe. A to już w endgame'ie, tak jak mówię.
Sam tytuł oceniam wysoko, myślę, że spokojnie dziewięć na dziesięć, osiem i pół na dziesięć. Najwyżej można ująć, odjąć punkty za side questy, które nie są y, oparte o voice liny, są po prostu takie generyczne. Natomiast jeżeli chodzi o story questy, story dla postaci, y, main questy, one są kompletnie udźwiękowione i voice aktorzy też dają radę, szczerze mówiąc, zarówno w angielskiej, japońskiej wersji. Naprawdę spoko, jeżeli chodzi o kontekst dźwiękowy, to mi wychodzi. Muzyka też jest epicka. Mm, lokalizacje, otoczenie jest bardzo klimatyczne. Mi bardzo się podoba Belobog. Bardzo pod, podlatuje ten, ten klimat tej lokalizacji, moim zdaniem, pod epokę wiktoriańską choćby w grze Valkyria Chronicles, epokę taką trochę też drugiej wojny światowej, znowu na bronie. Postacie są bardzo fajne. Mm, jak to zazwyczaj w grach animu. Także warto się przynajmniej zainteresować choćby pierwszą ścieżką, pierwszym aktem fabularnym.
スバローグ。おわ。
Na koniec jeszcze powiem, co warto zwrócić uwagę na koncie, jak się zaczyna, bo tak jak mówiłem, mechanika płatności, zarobku, sposobu zarobku twórcy opiera się na tym, że chcemy bardzo jakąś postać, ale mamy tylko jakąś określoną szansę na to, że nam wypadnie.
あれ？
I teoretycznie, dając sobie najgorszy scenariusz, będziemy musieli zapłacić za tą postać, jakbyśmy tylko wykorzystywali swoją gotówkę do losowania i nawet osiem stów, nie? To jest sporo kasy.
今日は 何を観察しようかな。
Tego warto być w miarę systematycznym, zbierać te in-game currency.
おお。
Też nie sypią je jakoś garściami. Ale też jeszcze jeden wątek, jak chcemy postać tego main bannera, mam właśnie różne banery, to warto sobie po prostu założyć konto, spróbować postać zebrać. Na tym pierwszym banerze mamy gwarantowane w pięćdziesięciu pulach jedną złotą pięciogwiazdkową postać. Jeżeli nam nie wylosuje, to usuwamy konto, Tworzymy nowe na tym mailu albo na nowym mailu i znowu gramy. To, to jest naj, najtańszy, można powiedzieć, sposób na wylosowanie postaci, jaką się chce z tego. Oczywiście po trzystu tych losach na standard banerze mamy gwarantowaną do wyboru postać, ale póki co ja, ja nawet nie mam sto, sto tych puli, a gram mniej więcej miesiąc czasu. Ale po kolei. Jak wygląda w ogóle losowanie? Przechodzimy do zakładki zwanej Warp i tutaj mamy tak zwane kilka banerów. My na początku będziemy mieli do, do dyspozycji ten basicowy, tak zwany beginner banner. Można maksymalnie pięćdziesiąt losów tutaj, pięćdziesiąt właściwie puli wyciągnąć z tego, pięćdziesiąt postaci, jakiejś bronie, jakiś lightcon, czyli tak zwane lightcony zazwyczaj wypadają. Czasami wypada jakaś postać, zazwyczaj raz na dziesięć puli, no i raz na dziewięćdziesiąt mamy gwarantowaną właśnie tą postać premium. Ogólnie to są na nią nikłe szanse, że zero przecinek trzy, ale zero przecinek sześć, dobra, ale zdarza się, że komuś wypadnie, na przykład mi wypadła postać i właściwie broń do postaci <clears throat> zaraz po, po postaci. Mechanizm losowania na każdym banerze wygląda następująco, że mamy do wyboru albo wyciągnięcie jednego losu, albo dziesięciu losów. Za każdym razem, nieważne czy jeden, czy dziesięć losów, mamy krótką animację, w której przelatuje nam bilet. Już na podstawie tego biletu możemy wywnioskować, czy wypada nam pięciogwiazdkowa postać, czy nie. Po chwili, po przejściu tej animacji, mamy drzwi od tego pociągu i tam wiadomo, jeżeli na niebiesko się wyświetli, to znaczy mamy gówno, same, same itemy albo jeden item w postaci broni Lightcona yy, najniższej klasy, czyli trzy gwiazdki. Fioletowy kolor świadczy o tym, że albo mamy broń czterogwiazdkową, albo postać. No i oczywiście złoty to, że mamy postać premium pięciogwiazdkową albo broń. Broń pięciogwiazdkową. Natomiast wracając jeszcze do tego przelatującego biletu. Jeżeli zauważymy, że ten bilecik w pewnym momencie nam się rozkraja, jest taki efekt jakby trzy D, ma kilka kolorów, to znaczy, że właśnie mamy pięciogwiazdkową postać. Generalnie postacie są właśnie na standardowych banerach i na limitowanych banerach. Basic znika. Na limitowanych są postacie, które nie lądują do standardowego pula, to znaczy nie będzie można ich pobrać w tych standardowych banerach i są przez to bardziej cenione, unikatowe. Zazwyczaj też są nieco mocniejsze, nowe zawsze do standardowego, rzadko kiedy będą dodawane z limitowanego. No i możemy chcieć właśnie taką choćby Klarę.
Mimo wszystko z tego standardowego. No to Klara jest bardzo fajną jednostką. Jest jej taki Big Daddy obrońca, on redukuje jej obrażenia i zadaje damage follow up attack, taką kontrę zadaje. W skrócie to wygląda tak, że mamy takiego koksa, który mówi i nawet jest taki ultimate właśnie tej postaci, że if you touch this kid, I will fuck you up. No i <laughs> jest bardzo cool. I ja chciałem między innymi tą postać i mi się od razu udało ją wydobyć. Nie wiem, czy bym rerollował. Być może, być może nie. Nie wiem, jestem zadowolony, że mi akurat wypadła Klara jako pierwsza postać. Oczywiście te postaci czterogwiazdkowe też są użyteczne. Tak zwane to są postacie free to play. To fioletowe, czterogwiazdkowe, fioletowe, jak zwał, tak zwał. I są te właśnie premium, pięciogwiazdkowe, złote postacie, które właśnie trzeba wylosować. Są oczywiście takie tier listy, meta tier listy, pokazujące postacie, które są najbardziej optymalne, najbardziej potężne zdaniem kogoś. No, robiąc jakieś, jakieś, jakieś statystyki, na przykład ile damage'u średnio zadaje podczas bitwy solo. Tutaj na stronie Privent są takie listy. Ale to koniec końców wpływa tylko na to, jak uniwersalne są postacie. Jeżeli chodzi o wszystkie bitwy. To tak, tak zazwyczaj te tier listy traktują. Ale jeżeli ci się podoba jakaś postać, żadna tier lista nie powinna wpływać na ciebie. Wątek fabularny, zwykłe story można przejść dowolną, dowolną kompozycją postaci, wystarczy zwykły level. Dobra, skończę bredzić, bo już za dużo to robię. Więcej niż powinienem. No, nie wiem, czy przekonałem, nie przekonałem. W każdym razie to jest krótki opis, przynajmniej ktoś, kto słyszy kilka słów, zapozna się z tematem.